Witajcie. Jeszcze raz na moment wrócę do owego tematu wypracowania, który pojawił się na ostatniej próbnej maturze, na grudniowej próbnej maturze. Czy odkupienie winy zwalnia człowieka z odpowiedzialności za wyrządzone krzywdy? Rozważ problem i uzasadnij swoją odpowiedź, odwołując się do fragmentu pana Tadeusza i całego tekstu oraz wybranego tekstu kultury. Jeszcze raz do tego powracam, ponieważ myślę, że nie wyczerpałam tego tematu. Tłumaczyłam, że moim zdaniem odpowiedzialność to jest ten moment, kiedy człowiek uświadamia sobie podłość swojego czynu i pragnie ponieść konsekwencje tego, co zrobił, i wtedy staje się w pełni właśnie podmiotem swojego życia. Sądzę, że ten moment jest niezbędny do podjęcia decyzji o odkupieniu win. Tak widzę to ja, tak rozumiem to od strony psychologicznej. Sądzę jednakże, że osoby, które tworzyły ten temat, mogły mieć na myśli odpowiedzialność w zupełnie innym znaczeniu. Odpowiedzialność jako po prostu karę, wszelkiego typu karę. I wtedy ten temat byłby zupełnie prosty, bo przecież każdy z Was wie, że Jacek Soplica niejako zasłużył sobie na wybaczenie nawet największego wroga, jakim jest Gerwazy. Skoro nawet Gerwazy rezygnuje z ukarania Jacka Soplicy, chociaż poprzysiągł to stolnikowi i czekał na ten moment wiele lat, to wynikałoby z tego, że już odkupienie win powoduje, że człowiek zwolniony jest z kary. No i tutaj wielu z Was właśnie w ten sposób rozumiało ten temat. Dotyczy to zwłaszcza tych uczniów, którzy głębiej nie zastanawiają się nad tematem, idą za ciosem, za jakąś intuicją, no i I wtedy wszystko wydaje się prostsze. Popatrzmy zatem, jakby można było to uargumentować, tak? Skoro odkupienie win powoduje, że człowiek już nie musi być dodatkowo za to karany, zatem tutaj sytuacja w przypadku tego fragmentu spowiedzi Jacka Soplicy jest bardzo prosta. Mamy dowód w postaci tego, że Jacek Soplica umiera jako człowiek pogodzony ze wszystkimi ludźmi, nawet z największym wrogiem i pogodzony również z Bogiem. Zatem nikt nie dopomina się jeszcze dodatkowej kary, tak? Można tutaj odwołać się do całości utworu i pokazać, w jaki sposób on żył w drugiej połowie swojego życia już jako ksiądz Robak. Był przecież szczęśliwy, spełniony, chociaż nie było fajerwerków w jego życiu. Był szarym, prostym mnichem, który skupiał uwagę na życiu publicznym. I to byłby następny argument potwierdzający właśnie waszą tezę, która by tutaj była niejako zaprzeczeniem, tak? Człowiek nie musi być dodatkowo karany, skoro odkupił swoje grzechy, tak? I dokładnie wpisuje się to w tematykę pana Tadeusza Adama Mickiewicza. I to samo można zrobić ze zbrodnią i karą i pokazać, tak, tutaj co prawda pokuta jest również karą jakby wpisaną w prawo ówczesne, tak, bo on zdecydował się jednak przyznać do tego, że jest przestępcą, czyli już pokuta jest jednocześnie karą, czyli w tym zrozumieniu po prostu chodzi również o odpowiedzialność. Wielu z Was powoływało się na przypowieść o synu marnotrawnym, biblijna przypowieść o synu marnotrawnym. Ona tłumaczy tutaj bardzo wiele, bo wiemy przecież, że ojciec przyjął syna marnotrawnego z otwartymi ramionami i chociaż syn ten zachował się wcześniej bardzo niepoprawnie, straciwszy cały majątek, to jednak dostał dużą porcję miłości ojcowskiej. Wielu z Was zresztą buntuje się tutaj, dlaczego osoba, która tak postąpiła, dostała więcej miłości od tego drugiego syna, czyli od osoby, która nie popełniła takich grzechów. Myślę, że to jest oczywiste. Symbolika tej przypowieści jest jasna. Przecież chodzi tutaj o Boga, który wyciąga rękę do ludzi będących na dnie. Każdy grzesznik uderza w samego siebie i staje się nieszczęśnikiem.
Każdy, kto popełnia podły czyn, jest sam sobie winien nieszczęścia i cierpienia, jakiego zazna w życiu. I od kogo może oczekiwać wtedy wsparcia, jeśli nie od Boga? Bóg właśnie inwestuje jak najwięcej w tych, którzy zrozumieją swój błąd i pragną go naprawić. Zatem wlewa dużą porcję miłości, bo tylko On tyle miłości potrafi dać, aby pomóc naprawić się temu człowiekowi, zmienić się, przeżyć właśnie ekspiację. Zatem nie zastanawiajmy się nad tym, czy to jest sprawiedliwe, czy nie. To jest w tym momencie konieczne. Większość ludzi przecież odwraca się od tych, którzy dokonywali podłych czynów. Może on szukać wsparcia jedynie w Bogu. I tak też było przecież z Raskolnikowem czy z Jackiem Soplicą. Co prawda wiemy, że tutaj Raskolnikow, jakkolwiek był osobą wierzącą, to jednak jakby nie do końca się do tego przyznawał. Natomiast Jacek Soplica przywdział mnisi kaptur. Stał się mnichem, także był niejako bliżej Boga. Nie będziemy w głębiej wnikać w to, co spowodowało tą ekspiację, kto spowodował, że zdecydowali się na pokutę, bo nie o to mi w tym momencie chodzi. Chodzi o przypowieść o synu marnotrawnym, z której wynika, że Bóg nie karze dodatkowo owego syna marnotrawnego, że wybacza. Zatem odpowiedź staje się wtedy jasna. Skoro Bóg wybacza, to znaczy, że my jako chrześcijanie powinniśmy postąpić tak samo i nie karać dodatkowo tej osoby, która już sama ukarała siebie. Tylko że wtedy odpowiedzialność musielibyśmy właśnie rozumieć jako karę. I większość z Was tak właśnie pisała i posługiwała się tutaj tą przypowieścią o synu marnotrawnym, tworząc ten trzeci argument. Myślę, że wielu z Was zgodzi się z tą wypowiedzią, pewnie nie wszyscy, dlatego zapraszam do dyskusji. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.